Wiemy, czym są pułapki myślenia i dlaczego warto umieć je identyfikować. Kontynuujmy zatem ich eksplorację. Bardzo często na poparcie swoich tez przywołujemy różnorakie autorytety. Próbujemy w ten sposób wzmocnić naszą wypowiedź powagą osoby powszechnie szanowanej. Problem pojawia się wtedy, kiedy usiłujemy oprzeć całe nasze rozumowanie na autorytecie, traktując jego zdanie niczym paradygmat, niepodważalną, świętą prawdę. Naturalnie, samo wykorzystywanie autorytetów, postaci czy instytucji do poparcia naszych tez nie jest niczym złym. Niemniej problem zaczyna się wtedy, kiedy są one główną osią naszego rozumowania czy myślenia o danej kwestii. Zauważmy, że w przestrzeni publicznej funkcjonują autorytety, których opinie są często przywoływane w dowolnych kwestiach. Pomimo że nie mają one w tym obszarze żadnej specjalistycznej wiedzy, kwalifikacji czy legitymacji do tego, żeby formułować niepodważalne tezy. Stwarza to moim zdaniem następujące problemy w dyskursie. Po pierwsze, bardzo często samo podparcie danego zdania autorytetem powoduje, że kontestowanie go staje się społecznie nieakceptowalne, ze względu na szacunek, którym otacza się przywoływany autorytet. Warto zaznaczyć, że w tym wypadku bardzo często przywoływany autorytet nie jest specjalistą w dyskutowanej dziedzinie, ale na przykład celebrytą budzącym szacunek i sympatię. Przykładem może być duchowny wypowiadający się na temat fizyki lub fizyk mówiący o teologii. Próba podważenia argumentu popartego zdaniem takiego autorytetu zlewa się w oczach odbiorców z próbą podważenia szanowanego przez nich autorytetu. Dlatego budzi to ich niechęć. Ludzie podążają za autorytetami, często nawet w ślepy sposób. Jeśli chcecie poczytać o szczególnie szokujących ilustracjach tego mechanizmu, zachęcamy do zapoznania się z relacjami dotyczącymi eksperymentu Milgrama i jego kolejnych wariacji, w których badacz sprawdził, jak daleko sięgają granice tego zjawiska. Po drugie, omawiany problem wymiernie wpływa na jakość debaty publicznej, rozumianej holistycznie. Rozumowanie oparte na autorytecie jest dokładnym przeciwieństwem krytycznego myślenia. Zwalnia bowiem odbiorcę takiego komunikatu z analizy określonych tez. Oczywistym jest, że bardzo często jest ono wykorzystywane cynicznie, czasami nawet bazując na sfabrykowanych lub zmanipulowanych wypowiedziach autorytetu. Każdy z Was znajdzie szereg przykładów, w których bardzo często autorytety, zamiast promować pożyteczne postawy i edukować, szerzą fake newsy. Krytyczne myślenie jest najlepszą metodą radzenia sobie z pułapką myślenia, o której opowiedziałem. Dlaczego? Zatrzymanie się, pogłębiona refleksja na temat tego, w jakim charakterze przywoływany jest autorytet, czy stanowi on jedynie podporę autonomicznego wywodu prowadzonego w danej kwestii, czy też wreszcie krytyczna refleksja nad samym zdaniem autorytetu pozwala nam jej uniknąć. Bardzo podobna w swoim zakresie i działaniu jest pułapka polegająca na bazowaniu na innowacji. Mam wrażenie, że jest to słowo wytrych, które samo w sobie często przestało podlegać refleksji dotyczącej znaczenia i wartości płynącej z bycia innowacyjnym. Modelowo, żeby wykazać, że innowacja jest potrzebna i pożądana w określonej dziedzinie, należy wskazać problem lub potencjał rozwoju w danej kwestii, a następnie w jaki sposób określona innowacja polepszy opisywany status quo.
Niestety, bardzo często pojawia się w dyskursie jedynie wskazanie, że dane rozwiązanie czy idea jest innowacyjna, bez wskazanych przeze mnie elementów. Pułapka ta jest szkodliwa, ponieważ może popchnąć nas w niektórych dziedzinach życia, a już szczególnie w sferze naukowej, w błędne koło wyszukiwania efektownie wyglądających innowacji, kosztem ulepszania już istniejących idei. Pułapek myślenia jest znacznie więcej. Mogą one dotyczyć nas i tego, w jaki sposób postrzegamy siebie i swoje idee. Często nadmiernie idealizujemy swoje pomysły, albo wręcz przeciwnie, deprecjonujemy je. Wynika to z naszej pewności siebie w danym kontekście i aktualnego stanu emocjonalnego. Krytyczne myślenie jest narzędziem służącym przeprowadzeniu racjonalnej analizy tego, co wymyślimy. Tutaj mała porada. Przygotowuję się do ważnej prezentacji. Wymyśliłeś lub wymyśliłaś szereg ciekawych argumentów, anegdot, masz nawet jakiś żart, który wydaje ci się bardzo zabawny. Zostaw te rzeczy na jakiś czas i wróć do nich ponownie. Wtedy twoja opinia będzie pozbawiona naleciałości związanych z emocjami towarzyszącymi tworzeniu idei. Będziesz w stanie ocenić je racjonalnie, bazując na krytycznym myśleniu. Zarówno to, jak i poprzednie nagranie pokazuje, jak często nasz tok rozumowania podatny jest na różnorakie pułapki. Kluczem jest ich unikać, a także rozpoznać i krytycznie ocenić u innych.